Witam wszystkie przedszkolaki na dzisiejszej wielkanocnej bajeczce. Bajka pod tytułem Wielkanocny kurczaczek. Gospodyni do kurnika pospiesznym rankiem wyszła. Zebrała jajka do koszyka, kurki nakarmiła. Jeszcze chwila, a Wielkanoc. Kurki wiercą się na grzędach. Rzecz to niepojęta, ile jajek trzeba znieść na święta, aby nie brakło ich na święta. Właśnie wykluł się kurczaczek, który słysząc kur gdakanie, w mig wyprawił się na spacer, by podpatrzeć świętowanie. Stój, kurczaczku, stój, malutki! Płacze mama kurka, lecz on wybiegł już z kurnika i przed środek gna podwórka. Gdzie ciekawość wiedzie smyka, zobaczcie sami. Próg domu przeskoczył malec, do kuchni niosą go łapki. Ach, jak pachną tu wspaniale strucle, makowce oraz babki. Stół świąteczny od pyszności i frykasów się ugina. Będzie czym się w święta raczyć. Spałaszuje to cała rodzina. W koszu białym wśród pisanek chleb, szynka oraz soli, słodki z cukru tkwi baranek. A gdzie kurczak się gramoli? Do koszyka wspiąć się zdoła i pod plastrem z szynki schowa, zanim dzieci do kościoła poszły zanieść swe święconki. Przy niedzieli pod darami świątecznymi siedział skryty, między ciasta okruszkami smakowicie znakomicie. Śmigus dyngus w poniedziałek kurczaczkowi piórka zmoczył, więc w kurniku skrył się śmiało do następnej Wielkanocy. Dziękujemy wszystkim za bajeczkę.